Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Hetmaniak TV. Ja nazywam się Kasper Kowalski, a ze mną są dziewczyny, które są zapalonymi żeglarkami. Opowiedzą co nieco o swojej pasji.
Dzień dobry, nazywam się Lili Mieniec-Zawidowska, jestem członkinią kadry narodowej, zarówno jak Zosia Michałeczko i Blanka Bobula. Należymy do kadry narodowej w żeglarstwie sportowym. Żeglujemy na łódce jednoosobowej i bierzemy udział w wielu regatach, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Ale może zacznijmy od tego, jak zaczęła się nasza przygoda z żeglarstwem.
Chyba <clears throat> wszystkie zaczęłyśmy w młodym wieku, bardzo młodym. I zaczęło się od półkolonii żeglarskich w naszym pięknym jeziorze Tarnobrzeskim.
Nasz aktualny klub organizował półkolonie, na których wszystkie brałyśmy udział. Najpierw przyszła Lili, później nasze starsze siostry zaczęły żeglować i tak też my dołączyłyśmy do klubu.
No i tak jak wsiadłyśmy raz na łódkę, tak zakochałyśmy się w niej na zawsze.
A powiedzmy też o takim aspekcie, że żeglarstwo jest to nie tyle, że pasja, jak i sposób, że jakby, W sensie, że zwiedzamy też przy okazji.
Sposób życia.
Tak, wiele się uczymy.
Takich życiowych rzeczy się uczymy.
Tak, no, Tak, gotujemy same, jakby jak jesteśmy na zgrupowaniu, to wstajemy rano, musimy sobie razem ugotować śniadanie, idziemy do portu, trzeba łódkę najpierw rozpakować całą przyczepę, zmontować wszystko, później jak schodzimy na wodę, to robimy 3 godziny treningu, no każdy jest tak naprawdę sam sobie na łódce, w większych falach, mniejszych falach, większym, mniejszym wietrze.
samodyscypliny.
Wracamy, trzeba zrobić obiad, trzeba posprzątać, pranie, spakować się, odprawa, przejechać tu, przelecieć tam. Także uczymy się takiego życia, uczymy się życia.
Bardzo wymagający sport i też sportowo, bardzo dużo wytrzymałości trzeba, dużo siły i też wydolnościowo.
I zdrowia psychicznego.
Oj, to zdecydowanie.
Dużo siły, tak, to jest, bo bardzo, bardzo często słyszę, jak ktoś nazywa nas wioślarzami? Wioślarzami, to jest niesamowite.
Bo są takie stereotypy żeglarstwa. Siedzisz na łódce, siedzisz sobie, śpiewasz
Tak, jakbyśmy na wakacjach
Na wakacjach.
piosenki.
Niestety,
Słoneczko, jeziorko, jest pięknie. Nic nie musisz robić.
Tak nie jest zazwyczaj. Zazwyczaj tak nie jest.
Walka o życie.
Jest walka o życie, tak, no tutaj nie ujmując oczywiście innym sportowcom w innych konkurencjach, natomiast będąc żeglarzem my musimy nie tyle być silne fizycznie, co jeszcze w trakcie wysiłku musimy myśleć o tym, co się dzieje wokół nas. Czyli jak mamy ustawioną łódkę, tam jest bardzo wiele linek, które muszą być ustawione adekwatnie do tego, co się dzieje na wodzie. Pływamy we flocie 60 łódek zazwyczaj, więc też musimy mieć oczy dookoła głowy, czy przypadkiem kogoś nie zabijemy po drodze. Patrzeć na to, co się dzieje z wiatrem, jakby Płynąć tak, żeby osiągnąć maksymalną prędkość, czyli na każdej fali musimy zapracować. I to wszystko dzieje się w trakcie ogromnego wysiłku, gdzie jeden taki wyścig trwa zazwyczaj około godziny, a my robimy wyścigów dziennie po 2, 3 na mistrzostwach przez 6 dni, więc to jest 6 dni takiego bardzo, bardzo wymagającego żeglowania.
Godziny. Nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. Trzeba cały czas myśleć dużo i walczyć ze sobą psychicznie, żeby się nie poddać i pomimo, że nie masz siły, i tak musisz kontynuować.
I nie tylko trzeba łódkę utrzymać dobrze, wszystkie te linki, żeby były dobrze ustawione, ale też takie warunki przyrodnicze, na przykład jakieś zmiany wiatru, cały czas jakieś szkwały, z jednej strony akwenu może być więcej wiatru, z drugiej mniej i też trzeba wszystko przemyśleć.
To jest żywioł, to jest wiatr, coś, na co my nie mamy totalnie wpływu. I bardzo często po prostu wiele rzeczy idzie nie po naszej myśli. I człowiek najchętniej by po prostu rzucił to wszystko. No ale trzeba balastować, trzeba się męczyć aż do odciny po prostu. I walczyć z samym sobą.
Jak mówicie tak o tym od strony takiej technicznej, a od strony takiej ludzkiej, jesteście jakąś taką wielką jedną rodziną, czy raczej każdy sobie rzepkę skrobie? Bo każdy ma swoją łódkę i siedzi na swojej łódce, w sensie no na zawodach, a później nikt ze sobą nie rozmawia i taka konkurencja typowa wychodzi.
Myślę, że na brzegu wszyscy są bardzo zazwyczaj mili. <laughs> Może nie przed wyścigami, bo lepiej na przykład do takiej nie podchodzić.
<laughs> A to jest ogromny stereotyp, bo jestem bardzo miła.
<laughs>
Nie no, ale generalnie na wodzie raczej nie zabieramy tam, na wodzie nie ma żadnych przyjaźni, każdy płynie, każdy walczy ze sobą, ale na brzegu jak już spływamy, to wszyscy razem sobie pomagamy.
Pomagamy sobie przede wszystkim.
Tak, jesteśmy jedną wielką rodziną. Raczej jak się gdzieś spotka żeglarza, no to bardzo miło jest, zawsze mamy o czym porozmawiać, na brzegu każdy sobie pomaga. To nie jest jakiś wyścig szczurów, gdzie <laughs> specjalnie nie pomogę Blance, żeby była ze mną. Natomiast jeżeli schodzimy na wodę, no to tutaj już ścigamy się, no nie ma przyjaźni, uprawiamy sport profesjonalnie.
Nie ma przyjaźni.
Więc choćbym mieszkała z Zosią w pokoju przez ostatnie 2 miesiące, ja zejdę na wodę i ją po prostu tam zgniotę. Bez zastanowienia. Takie jest życie, no.
Lili jest aktualnie na dużo wyższym poziomie niż ja, niemniej jednak uważam, że jeżeli bym potrenowała, i tak w tej chwili jestem w stanie postawić jakiś tam opór Lili, że...
Tak, jakby to też jest na treningach, zwłaszcza na treningach.
Tak, tak.
Ja potrafię być bardzo niemiła dla ludzi na treningach, bardzo wredna i po prostu uprzykrzać ludziom życie. Robię to specjalnie, sprawia mi to bardzo dużą przyjemność. Natomiast ja robię to też dla dobra innych, bo jeżeli ja wymuszam na Zosi, żeby jakby weszła na wyższy poziom i spróbowała mi się po prostu się postawić, to ona też ćwiczy to.
Tak.
Wtedy na regatach sprawia to jej dużo mniej, tak, łatwiej to przychodzi, żeby na regatach z osobą po prostu o niższym poziomie niż ja jestem wtedy jeszcze, kogoś takiego pokonać.
Łatwiej przychodzi.
Więc o ile ja sobie sprawiam przyjemność, to jeszcze pomagam innym.
Czyli spełniasz rolę takiego trenera
Dokładnie tak.
Tak,
prawdziwego, co się
Nie, to jest
dokładnie, tak.
będzie...
bardzo, bardzo dobre, bo na przykład ja się ścigam w młodszej kategorii wiekowej niż Lili, no i tam są osoby bardziej na moim poziomie, a Lili jak już starsza jest, już teraz do seniorek za niedługo przejdzie.
Miejmy nadzieję. <laughs>
To jednak bardzo dużo takie trenowanie z nią pomaga nam w takiej dalszym szkoleniu. Dużo szybciej nam to przychodzi trenowanie z lepszymi osobami niż my. Dużo większy progres nam daje niż takie osoby, co się ścigają ze słabszymi osobami niż same one. No.
Tak, no bo jak łatwiej jest, jak ktoś cię ciągnie, ktoś cię zmusza do tego, żebyś była lepsza, żebyś wkładała w to więcej wysiłku i po prostu ci nie odpuszcza.
Dokładnie tak samo uważam.
Ale miałyście jakieś takie chwile takiego zwątpienia, że nie odkładam sport, mam to gdzieś i mam go dość, czy...
Oczywiście, że tak.
Bardzo dużo, bardzo często. To jest naprawdę super sport.
To jest...
Jest czasem taki trening, bardzo super trening, naprawdę wszystko super idzie, super, super, nie wiem, warunki są bardzo fajne, wszystko odpowiada, wszystko jest idealne, a następny dzień od razu, nie wiem, albo warunki nie odpowiadają.
Tak. 5 stopni, pada śnieg i jeszcze wieje 30 węzłów.
Nie masz chęci życia.
No nie.
Tak.
Przez 12 lat nie da się robić coś tak wymagającego i ciągle, ciągle mieć chęć do tego, żeby robić to na 150%. Po prostu czasami są dni, kiedy trzeba zrobić swoje, mimo tego, że się komuś nie chce. Niestety.
A zawsze ludzi interesują takie drastyczne chwile i takie drastyczne chwile jakieś miałyście, nie wiem, ogromne fale, burza, grad.
Znaczy, o to na przykład na ostatnim wyjeździe. <laughs> Wróciłyśmy niedawno, przygotowujemy się do sezonu, teraz trenujemy we Włoszech, ponieważ tam podobne są warunki, żeby żeglować. Niemniej jednak, jak pojechałyśmy ostatnio, no to jakieś...
Planowałyśmy się opalać, a przez cały wyjazd było mniej więcej od 5 do 10 stopni, nie było słońca.
Tak. Bardzo duży wiatr, jakieś deszcze, burze i takie tam.
Ponad 2,5-metrowe fale i codziennie takie ciężkie warunki.
Tak. Naprawdę ogromne fale, tam pływaliśmy, jeszcze to było blisko skałek, fale się załamywały na skałkach. Jakby się taka fala <laughs> załamała na nas i nas rzuciła na skałki, to i po nas, i po łódce, więc...
Tak, w pewnym momencie wchodzi zasada ratuj najpierw siebie, później łódkę.
Ale to tak.
Ale to rzadko, to już tak w ostateczności.
No ale najgorsze są chyba warunki nie tyle, o ile na wodzie, że są duże fale, czy bardzo dużo wieje, bo to tam też jest dużo elementów takiej zabawy, gdzie my możemy sobie wejść w taki tryb, jak to nasz trener mówi, tryb kamikaze.
Mhm.
I po prostu dobrze się bawić, uważać.
Jest taka adrenalinka, że jest to przyjemność.
Tak, jest taka adrenalinka. Tak, jest naprawdę fajnie. Najgorzej jest tylko, jak człowiek wstaje rano i widzi deszcz, <laughs> widzi 5 stopni i musi założyć mokrą piankę, bo przez to, że padało, to nie wyschła i zejść na tą wodę w tym zimnie.
No to dużo mentalnej też walki, żeby
No i mentalne, i potem na wodzie fizycznie, to jest bardzo, bardzo ciężki sport.
z każdym sportem. Ale dajemy radę.
Tak, my tak strasznie narzekamy, ale serio jest fajnie.
Ale tak, super, super przygoda, bardzo dużo miejsc zwiedzamy, na przykład jeździmy po całym świecie, jeździmy.
Dużo życiowych lekcji, dużo wspaniałych ludzi.
Tak.
Tak najdalej od Polski to gdzie byłyście?
No my, ja z Blanką chyba w Portugalii.
Ja do Omanu doleciałam aż. Na Świata juniorów chyba bodajże.
Ale wy macie jakieś swoje łódki, czy to każdy, czy to jest jakaś taka, każdy dostaje taką samą łódkę?
Klubowe mamy łódki.
I co się z tymi łódkami dzieje? Jak wylecicie gdzieś do Afryki czy gdzieś, to
Sam bardzo zależy od zgrupowania, od trenera i od w ogóle sezonu. Natomiast zazwyczaj wrzucamy swoje kadrowe łódki na przyczepę i później samochód z całą przyczepą przyjeżdża do Portugalii. Ewentualnie można też polecieć, jak się gdzieś dalej leci, to się czarteruje łódki na miejscu, zazwyczaj można je wypożyczyć. Albo też tutaj już należąc wyżej do różnych kadr, po prostu na przykład ma się jeden zestaw swój prywatny, swój klubowy zestaw, jeden zestaw się dostaje ze Związku Żeglarskiego, więc tutaj jest bardzo dużo możliwości.
jak to w skali Polski wygląda? No bo Tarnobrzeg to jednak dość małe miasto, a wydaje mi się, że tak żeglarstwo to nie aż takie powszechne w Polsce, przynajmniej no tak z mojego poziomu.
No tutaj w Tarnobrzegu to na pewno nie, ale na przykład jakbyśmy pojechali gdzieś do Trójmiasta, gdzieś nad morze, czy bliżej Mazur, to tam jest dużo bardziej powszechne, popularne, tam dużo osób, dużo więcej ludzi żegluje. No bo jednak jak jeździmy na takie jakieś regaty, zawody takie ogólnopolskie, no to przyjeżdża tam 400 zawodników, którzy się ścigają. No więc jest tego sporo, ale niekoniecznie tutaj z Podkarpacia.
Nie, ale myślę, że w Polsce żeglarstwo staje się coraz bardziej popularne. To nie jest sport w ogóle medialny. To jest nawet ja, znając żeglarstwo, wiedząc, jak to wygląda i że nie oglądam bardzo często różne materiały, które lecą żywo z wyścigów, czy to już obrobione filmy. No, komuś, kto nie żegluje i nie ma nigdy z tym styczności, nie ma zielonego pojęcia, o co chodzi, naprawdę może być ciężko, ciężko zrozumieć, co się dzieje na tym filmie i co te łódki tam na tej wodzie w ogóle próbują osiągnąć. Natomiast myślę, że coraz więcej osób żegluje i coraz więcej osób wie, że coś takiego istnieje. Także idziemy do przodu i rozwijamy się.
No to jaki jest najlepszy akwen, gdzie się tobie najlepiej pływało? Tak, może na razie zagraniczny.
Najlepsze zagraniczne? Właśnie tutaj musimy rozdzielić na akwen i samo miejsce. Najlepszy akwen?
Mhm.
Myślę, że jest to właśnie Garda we Włoszech, jezioro Garda.
O, tak, tak.
Tak. I akwen, i miejsce swoją drogą jest niesamowite.
Mhm, mhm.
Tam jest...
I cały wyjazd, i cały klimat
O, tak.
Tak.
tamtego miejsca i wszystko.
Tam jest tylko ciężko się dostać, bo tam jest taka średnia komunikacja. Natomiast sam akwen to jest jezioro polodowcowe. I ono jest bardzo długie i tam wchodzi już tutaj sprawa termiki i tak dalej. W każdym razie codziennie wieje po prostu. Bardzo rzadko są dni, kiedy nie ma wiatru, codziennie wieje. Zwłaszcza, że jeszcze ten wiatr tam najpierw płynie wzdłuż jeziora, później się obraca. Więc tutaj jest bardzo dużo możliwości treningu. I samo miejsce, no to są Włochy, to <laughs> można pójść na pizzę, można pójść na lody.
No.
Bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie jest.
Piękne miejsce.
Tak. Jeszcze bardzo ładnie jest, super akwen, super się pływa.
Super team.
No jasne.
Tak, to jest chyba jeden z lepszych wyjazdów, jakie mam w sezonie, bo zazwyczaj pod koniec sezonu, czyli tam koło października i na początku, czyli w kwietniu, właśnie robimy zgrupowania nad Gardą we Włoszech. No to wtedy wstajemy rano, to jest około 6, 6 przed 7 już jesteśmy na wodzie, żeby właśnie popłynąć z tym wiatrem jeszcze rano, popłynąć sobie pełny takie 2-3 godzinki i płyniemy tam na środek jeziora.
3 godzinki.
Tam jest takie miejsce, gdzie możemy zejść na brzeg, jemy sobie makaron, opalamy się przez jakiś czas. <laughs> Wiatr się obkręca i później wracamy z powrotem do domu.
Wiatr się obkręca i wracamy.
No a w Polsce gdzie wam się najlepiej pływało? Pływa.
Puck?
No ja też na przykład Puck najbardziej lubię.
W ogóle miejsce. Bardzo fajne.
Jest tak jest przytulnie, tak domowo,
Tak.
Tak, to jest tak...
tak jak ze wsi na wieś, więc czujemy się jak u siebie.
Ale też akwen jest bardzo fajny. Blisko Trójmiasta to nie jest aż tak
Miejsce po pływaniu goferki.
Tak, bo to jest zatoka, tak, to jest Zatoka Pucka, więc jesteśmy blisko, blisko większych miast, a sam Puck jest dosyć...
Mhm.
Wszystko jest blisko w ogóle.
Mhm.
Więc bardzo miło się tam mieszka.
A jeszcze tak jakby, no bo tyle tych wyjazdów opowiadacie i tu kadra, tu coś tam, tu zawody. A jak to w połączeniu ze szkołą wygląda? Bo jednak tak, o ile Lili często to nie widzę w szkole, tyle was dość często widzę.
Next question.
Jednak też dużo tych wyjazdów i co to wakacje są jakieś... Czy po prostu na przykład raz w roku was nie ma przez tydzień, miesiąc, dwa?
Głównie sezon odbywa się
Nie no, tak od maja do października trwa sezon, to wtedy to jest taki najbardziej kulminacyjny moment, gdzie nas może najwięcej nie być w szkole.
października.
Ale też tak średnio raz w miesiącu wyjeżdżamy na tydzień w zimie, żeby przygotować się do sezonu.
Przygotować się do sezonu.
No i tam mamy przerwę gdzieś od listopada do stycznia mamy przerwę, nie trenujemy, żeby odpocząć chwilę. I
I przygotować się na siłowni.
mhm.
Na kolejny sezon.
Czyli teraz znowuż tak zaczynacie coraz bardziej się napędzać do kolejnego sezonu.
Tak, teraz... Tak, chociaż ja w tym roku piszę maturę, także kolejne 3 miesiące będę się skupiała na nauce i przygotowaniu na siłowni. A natomiast dziewczyny robicie regaty.
Tak, my będziemy teraz w kwietniu, będziemy jechać najpierw na Gardę, na tydzień jedziemy na Gardę, będziemy tam 5 dni treningowych miały, a potem będą regaty się odbywały w Malcesine i potem wracamy, mamy kilka dni przerwy i jedziemy na Mistrzostwa Europy do Kadyksu w Hiszpanii i później jeszcze ja będę startowała w Mistrzostwach Europy w Gdyni w lipcu.
Regaty też. W Hiszpanii.
A ty, Li, jakie masz plany na sezon ten?
Jaki mam plan na sezon? Ja w tym roku już przeszłam do kadry młodzieżowej, to jest do lat 21, także ja na razie skupiam się na maturze, później zrobię parę zgrupowań z dziewczynami w Polsce, a mistrzostwa bodajże, Mistrzostwa Europy w Norwegii, Mistrzostwa Świata w Maroko, Mistrzostwa Polski.
I tak. A jak łączymy to ze szkołą? No, gdyby nie pomoc nauczycieli w pierwszym społecznym liceum imienia Jana Hetmana w Tarnobrzegu, myślę, że byłoby ciężko, bo tutaj <laughs> nie Tak.
Szkoła nam bardzo pomaga. Daje nam czas na nadrobienie wszystkiego.
Nauczyciele są wyrozumiali, jak
Wyrozumiałość.
Mamy indywidualnie, jest po prostu indywidualne podejście do ucznia.
wracamy po takim wyjeździe.
Tak.
Mhm.
I ze wszystkim sobie możemy liczyć na pomoc.
Tak, tak.
Spełniać swoje marzenia.
Tak, jesteśmy mądre, więc sobie radzimy. <laughs>
Oczywiście to wymaga bardzo dużo wysiłku, bo trzeba wrócić z zgrupowania. Bo raczej na zgrupowaniu się skupiamy na tym, że żeglujemy, a nie że...
Ale książki bierzemy.
Książki bierzemy zawsze.
Tak, ale które czytacie?
Mm.
<laughs>
Tak, raczej na zgrupowania skupiamy się na tym, co robimy akurat tam, ale jak człowiek wraca z powrotem do szkoły, to trzeba nadrobić wszystkie zaległości. Niestety.
Niestety.
Są dosyć, dosyć wymagające, takie 2 tygodnie po zgrupowaniu, jak tam straciliśmy tydzień, półtorej nauki, czy nawet więcej, to wrócić, nadrobić to wszystko, jeszcze być na bieżąco z tym materiałem, który się aktualnie dzieje, to ciężko jest, ale dajemy radę.
To czego wam życzyć? Na ten sezon, na dalsze plany w żeglarstwie?
Pomyślnych wiatrów.
Wytrwałości w żeglarstwie.
<laughs> Szczęśliwych zmian. Prywaciarzy. Tak.
No, bo generalnie ten sport trzeba też mieć trochę szczęścia.
Trochę szczęścia.
Bo pomimo, że na przykład jesteś dobrze przygotowany fizycznie, psychicznie, to i tak nie jesteś w 100% jakby nie masz kontroli nad warunkami i to też możesz być najlepszy, a możesz tak
Nigdy nie wiadomo, co się zdarzy na wodzie. Wygląda, że prawa strona wygląda idealnie, płyniemy w prawo, a tu nagle lewa strona, dużo więcej wiatru i wyjeżdżają ci, co nie powinni.
Tak, czasami są takie regaty na takich akwenach, gdzie równie dobrze można rzucić monetą po prostu.
loteryjne.
Co parę razy mi się zdarzyło.
Lili tak chyba właśnie wygrała
<laughs> Tak, Mistrzostwa Polski, Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży tak wygrałam właśnie.
Młodzieży.
Byliśmy na takim bardzo jeszcze mniejszym akwenie niż Jezioro Tarnobrzeskie, gdzie zmiany tam z wiatr się zmieniało o 180 stopni średnio. Więc po prostu rzucałam monetą.
I wygrała.
To miałam takie same szanse, skąd bym nie startowała i akurat tutaj szczęście mi sprzyjało. Trochę umiejętności i wygrałam.
Dobra, dziękuję bardzo za uwagę.
Spotkamy się na korytarzu w szkole.
Miło było.